Witam zdrowo i finansowo, Hydraulik Finansowy, kolejny odcinek Ekspres Codzienny. Hydraulik Finansowy, dzisiejszy temat: jak wykorzystać podatek belkowski. Dla osób, które nie wiedzą, Hydraulik Finansowy powstał na bazie książki, którą napisałem. To już jest jej drugie wydanie, tym razem elektroniczne, dlatego ta książka pełni funkcję tak zwanego multimedialnego podręcznika. A dlaczego multimedialnego podręcznika? Dlatego, że w tej książce są linki, które odsyłają nas do dalszej zawartości internetu. I na podstawie tej książki, jej rozdziałów, telewizja TVT Rybnik przygotowała całą serię programów dotyczącą lepszego zarządzania finansami osobistymi. No i czołówka programu wygląda następująco. Zapraszam wszystkich do oglądania w telewizji. Jeżeli ktoś ma telewizję kablową, to kanał 47, na południu Polski nawet w telewizji naziemnej, a w internecie w listach, które ma TVT Rybnik albo u mnie na edukacji finansowej. W opisie do filmu mamy również informacje, w opisie do dzisiejszego nagrania, co zrobić, żeby się zapisać na bezpłatne konsultacje, albo co zrobić, żeby zdobyć egzemplarz hydraulika finansowego, czyli dostać tę książkę, w której jest mnóstwo informacji dotyczących właśnie finansów. Ponad 300 stron łącznie. Także zapraszam, a teraz wracamy do dzisiejszego zagadnienia. Pytanie brzmi, jak wykorzystać podatek belkowski? No na razie to podatek belkowski wykorzystuje nas, no bo musimy go płacić i wcale nam się to nie podoba. No ale generalnie można sobie to też jakby tak w głowę wbić i wykorzystać do szacowania, Do obliczeń zaraz przejdziemy, ale do szacowania. Otóż szacowania czego? Przy pomocy idei podatku belkowskiego możemy szacować tak zwany break-even point lokat. Ale zacznijmy od tego. Podatek belkowski wynosi 19%, czyli można powiedzieć, że jest to podwójna dziesięcina. Popatrzcie Państwo, jak od średniowiecza zmieniły się obyczaje finansowe. Chłop pańszczyźniany płacił dziesięcinę, teraz państwo żąda od nas dwudziestościęciny, czy jakby to można określić, bo jest dwa razy więcej niż 10%, jest to 19%. A więc dwudziestodziesięcina, czy jak to nazwać, dwudziesięcina, no w każdym razie jest to prawie 20%, czyli innymi słowy 1/5. No i z jakiego powodu to jest takie istotne, te 19%? Otóż Przy pomocy tej wartości, która w przybliżeniu stanowi 1/5, no bo 20% to jest 1/5, to jest bardzo blisko 20%, możemy właśnie robić różnego rodzaju szacowanie i powiedziałem, że można przy tej pomocy szacować break-even point lokaty. Co to znaczy break-even point lokaty? Jest to taka wartość, przy pomocy której można obliczyć taką lokatę, kiedy nie tracisz pieniędzy i nie zarabiasz. Nie tracisz pieniędzy z powodu inflacji oraz podatku belkowskiego, zsumowanych łącznie, aczkolwiek liczy się to trochę inaczej, ale efekty ich są do uwzględnienia potrzebne i nie zyskujesz, czyli jeżeli włożyłeś jakąś kwotę, to po roku wyjmujesz dokładnie taką samą, czyli zadziałały te dwa mechanizmy. Z jednej strony zadziałała inflacja, a z drugiej strony zapłaciłeś należne podatki, chcąc nie chcąc, bo w przypadku niektórych produktów finansowych musisz to zrobić, przede wszystkim wszystkich bankowych, więc jeżeli mówimy o lokacie, to nie masz innej możliwości działania, jak tylko zrobić to tak, jak powiedziałem, a więc zapłaciłeś podatki, zadziałała inflacja, włożyłeś pieniądze, a po roku wyciągasz tyle samo i nie ma znaczenia, jaki poziom inflacji jest, czy jest to 3%, czyli coś zbliżonego do celu inflacyjnego rządu, czy jest to 5, 7, czy nawet dwucyfrowa inflacja 12-15%, a niektórzy analitycy twierdzą, że będzie niedługo już 20%. Zresztą są różne sposoby liczenia inflacji i można patrzeć na te tak zwane koszyki podstawowych dóbr. No i jak się powlicza do tego dobra dodatkowe, to to zaczyna wyglądać trochę inaczej. No, pamiętam czasy dawno, dawno temu, kiedy bułka w piekarni kosztowała groszy 20, 30, 40. Dzisiaj kosztuje 2 złote. Dawno, dawno temu za złoty 50 można było kupić sobie drożdżówkę, czyli tak zwane ciasto słodkie z kruszonką, z czymś tam, z budyniem, z serem, z makiem, w zależności od tego, co kto lubi. Potem one tam zaczęły oscylować w kierunku 2 złotych, albo nawet i 2 z kawałkiem. A wtedy bułka była w cenie, no właśnie 1/5 takiej drożdżówki. Czasami może 30%, ale rzadziej. Na ogół 1/5, 1/4, czyli jeżeli bułka kosztowała 50 groszy, to drożdżówka słodka kosztowała 2 złote. Dzisiaj bułka kosztuje 2 złote i można powiedzieć, że bułki no niekoniecznie są tą główną potrzebą naszą, bo można przecież jeść tylko chleb, no ale generalnie jest to koszyk podstawowych wartości, a węgiel nie każdemu potrzebny, chociaż ogrzewanie każdy musi mieć i na różne sposoby to ogrzewanie organizuje. Czyli mamy różne sposoby liczenia inflacji, ale co do jednego jesteśmy zgodni, wynosi ona w tej chwili około 15%, może będzie 20%. Jak w takim razie wykorzystać sobie tę informację związaną właśnie z tym podatkiem belkowskim? Otóż można ją wykorzystać do szacowania. Co to znaczy? Do szacowania. Jeżeli podatek belkowski to jest 1/5, tak jak sobie powiedzieliśmy, no to można w bardzo prosty sposób wziąć i oszacować, co należy mieć przed oczyma, kiedy się robi jakąkolwiek decyzję finansową, kiedy się ją podejmuje.
Otóż, jeżeli inflacja wynosi 3%, co widać teraz na naszym emulatorze, wystarczy to 3 podzielić na 4 części, na 4 części, przepraszam, dzielone na 4 części i pomnożyć, to się równa 0,75 i pomnożyć razy 5. No i co z tego wyniknie? 3,75. Czyli innymi słowy, to jest do szacowania, to można zrobić w pamięci. No 3 na 4 to każdy jest w stanie podzielić, prawda? 0,75 i teraz razy 5 to będzie 3,75. Co to jest? To jest szacowany poziom lokaty, która powinna być przy inflacji 3%. Dlaczego przy 3%? No bo teraz popatrzmy, teraz policzymy dokładnie. Jeżeli odejmiemy od jedności 19%, tak, czyli dokładnie tyle, ile wynosi podatek belkowski, to zostaje nam 0,81. Więc jeżeli teraz 3% inflacji podzielimy przez 81 setnych, no to mamy w efekcie 3,70. Czyli tak naprawdę wystarczy oprocentowanie 3,70, a oszacowaliśmy w pamięci, że 3,75. Jest to niezależne od poziomu inflacji, bo popatrzmy dalej, jak można sobie wykorzystać tę ideę podatku belkowskiego. Załóżmy, że inflacja wynosi 8%. No to jeżeli podzielimy 8 dzielone przez 4, równa się 2 razy 5, powinno wyjść 10, prawda? Czyli mamy poziom inflacji i poziom podatku belkowskiego zrównoważony produktem finansowym oprocentowanym na 10% i weźmiemy z takiego produktu dokładnie tyle samo, ile włożyliśmy. A teraz policzymy sobie to dokładnie. Jeżeli teraz zrobimy następującą rzecz, podzielimy 8 przez 81 setnych, no to wychodzi nam oprocentowanie 9,88. W szacowaniu pomyliliśmy się o 12 setnych. Dlatego mówię o szacowaniu, bo do liczenia służy rzeczywista metoda liczenia. No to teraz popatrzmy przy dzisiejszej inflacji, która wynosi 15%. No to jeżeli 15 podzielimy na 4, prawda, no to mamy 3,75, jeszcze raz, czy to się dobrze podzieliło, 15 dzielone na 4, mamy 3,75 razy 5, czyli mamy 18,75. A teraz zrobimy to zgodnie z regułami gry, 15 dzielone przez 81 setnych, mamy 18,52, czyli jak widzimy różnica niewielka, pomyliliśmy się tam o kilkanaście setnych, 8 plus 15 to jest znowu 22 setne. A zatem wykorzystując tę metodę możemy w łatwy sposób sobie obliczać to, co jest dla nas potrzebne, czyli Wiedząc, że podatek belkowski to jest plus minus 1/5, to co mamy dzielimy przez 4, mnożymy razy 5 i mamy ten poziom oprocentowania danego produktu finansowego, który, jeżeli bazuje na tej samej ideologii co lokata, daje nam tak zwany break-even point, wychodzimy na zero. Czyli wkładamy do banku na 18,52% to, co mamy, zapłacimy podatek Belki i dostaniemy pieniądze powiększone o poziom inflacji, bo jeżeli teraz od tego odejmiemy 19%, to mamy 15, czyli dokładnie tyle, ile poziom inflacji, a więc wychodzimy na zero. Dopiero powyżej tego oprocentowania 18,52 możemy zarabiać. Mam nadzieję, że zainspirowałem. Mój czas się kończy. Puszczam jeszcze czołówkę naszego programu i oczywiście zapraszam do przeliczenia, a przede wszystkim do skorzystania z hydraulika finansowego, bo tam to wszystko jest opisane, pokazane, wytłumaczone i można również też zaordynować sobie właśnie takie urządzenie jak to tutaj, czyli te emulatory do przeliczania, bo one pozwalają nam właśnie funkcjonować lepiej. Zapraszam do skorzystania i puszczam czołówkę naszego programu, żeby każdy wiedział, jak szukać go w telewizji lub w internecie.